Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym tu w Busku Zdroju odbyła się, czy też odbywa się konwencja Prawa i Sprawiedliwości, powiatowa konwencja. Na tej konwencji zostali przedstawieni kandydaci z list Prawa i Sprawiedliwości zarówno do sejmiku, jak i tutaj do starostwa powiatowego. Po konwencji odbywa się koncert pana Lecha Makowieckiego. Mam nadzieję, że wszyscy kandydaci, a także wszyscy obecni na tym koncercie, uduchowieni, z nową siłą, z nową nadzieją, ruszą w świat, by zmieniać Polskę. Życzę wszystkim Państwu wspaniałego koncertu. Mam zaszczyt, Szanowni Państwo, zaprosić pana Lecha Makowieckiego. Poprosimy o zabranie głosu.
Dziękuję za te długie i niemilknące brawa, które nie wiem dlaczego zamilkły. Ja się jeszcze nie podłączyłem do prądu. To oczywiście był taki drobny żarcik na rozluźnienie, ponieważ na brawa trzeba sobie zasłużyć, a ja jestem jeszcze przed koncertem. Proszę Państwa, chciałem zaprezentować dzisiaj niektóre wybrane utwory z moich trzech płyt. Płyty Katyń tysiąc dziewięćset czterdzieści z balladami wojennymi, płyty Patriotyzm z utworami o dochodzeniu naszym do wolności i do prawdy. I utwór Obudź się Polsko, zdaje się, że bardzo pasujący utwór i tytuł płyty, znaczy od razu, bardzo pasujący do dzisiejszej waszej konwencji. Ale może zanim mm, zacznę śpiewać, to może przeczytam coś, co będzie jak gdyby kontynuacją naprawy Rzeczypospolitej, o której tu mówiliśmy przed chwilą. Na sali są dzieci, więc ponieważ w tym utworze, w utworze Wszystko już można, pada jedno brzydkie słowo, postaram się jakoś je przetłumaczyć. Cytuję tam po prostu marszałka Piłsudskiego, a on miał taki dość koszarowy, dosadny język, ale skuteczny. Tytuł wiersza to jest tomik Pro Publico Bono. To są wiersze, które drukuję w naszym dzienniku i które po bodajże dwóch latach pisania uzbierały się właśnie na taki tomik. Wszystko już można. Można tu sprzedać wszystko. Godność, honor, sławę. Można świętość zamienić na jurną zabawę. Można kajać się za nic, stać w pokutnym worku, rodowe srebra sprzedać za garstkę paciorków. Można już groby ojców tańcem sponiewierać. Można za garść srebrników opluć bohatera. Można wiary się zaprzeć, nową wiarę stworzyć. Można kraść, można kłamać, można cudzołożyć. Można krzyże usuwać. Można je podeptać. Można chórem zakrzyczeć tych, co modły szepczą.
Można dzieci ogłupiać, demoralizować, można wszystko co wstrętne zalegalizować. Można już rękę podać tym, co donosili i wytłumaczyć można, <laughs> że nic nie szkodzili. Można katów przewiny do archiwum złożyć. Można ofiarę wyśmiać, znowu upokorzyć. Można wybierać przyszłość, względnie tu i teraz. Tych, co myślą inaczej, wyzwać od moherów. Można wynieść na ołtarz łotra, a cóż to szkodzi? Nie wstyd, by znów rządzili dziwka oraz złodziej. Można z ludźmi honoru siadać do kolacji. Zabić też można kogoś, zwłaszcza gdy ma rację. A potem zbrodnię można odciąć grubą kreską, zdać się na sprawiedliwość po śmierci niebieską. Można, nawet wypada, być dzisiaj na haju, by bez żalu pożegnać wolność swego kraju. Można, jak i należy, obśmiać dziś ojczyznę. Można, trzeba patriotyzm okrzyknąć faszyzmem. Można sprzedać domeny Polska oraz Poland. Naród powalić można, gdy znów powstał z kolan. Lecz jednego nie wolno robić w naszym domu. Nie można powyższego zabronić nikomu. No do tego tomiku będę za jakiś czas wracał, bo to są czasami fajne zapowiedzi niektórych piosenek. A teraz chciałbym Państwu przybliżyć utwór pod tytułem Szloch. Szloch to jest ballada, która miała ubarwić film według mego scenariusza. Wygrałem konkurs na film o wysiedleniach Polaków w czasie drugiej wojny, opisując historię swojej rodziny. No, film do tej pory nie powstał, mimo że scenariusz konkursowy został ukończony, opłacony, odebrany merytorycznie, artystycznie. Może jak się zmieni władza w telewizji, do tego filmu wrócimy. A teraz ballada o tym, że w czasie każdej wojny najwięcej ofiar ponoszą ludzie nie biorący w niej udziału, nie żołnierze, to cywile, kobiety, starcy, dzieci. Podeprę się ścieżką dźwiękową z płyty Katyń, natomiast ballada Szloch będzie śpiewana przeze mnie na żywo, <clears throat> co za chwilę pewnie usłyszycie, jak się pomylę albo zachrypię. Szloch. Nie wiem skąd zjawiają się, zamykam oczy, stoją jak we śnie. Klepsydrę znów obrócił los, został duszy jęk, bolesny niczym szloch.
Widzę dzieci zaplątane w tamte dni, dorosłe oczy, w których nie masz jednej łzy. Odeszły gdzieś bezbronne tak, tylko duszy jęk w ciszy zatrzepotał, niby ptak. Nie wiem skąd zjawiają się, zamykam oczy, stoją jak we śnie. Klepsydrę znów obrócił los, został duszy jęk, bolesny niczym szloch, niczym szloch. Widzę matki szukające rodzin swych w płonących gruzach, gdzie ocaleć nie mógł nikt. Wypalił się nadziei ślad, tylko duszy jęk w liściach błądzi czasem tylko wiatr. Mm-hmm, ha, ha. Tadadam, daj, dam, dadam, daj. Mm-hmm. Widzę chłopców pod ostrzałem pryska piach, za duże hełmy. W oczach skrył się zwykły strach. Odeszli gdzieś, przeminął czas, tylko duszy krzyk wzbił się ponad światem i zgasł.